Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na E50, a bohaterem bitwy jest ToneyAtol. Przełęcz. Bitwa standardowa, czyli standardowo rozegrana pewnie bitwa, ale ja wiem, że ona będzie mimo wszystko ciekawa. Ciekawa po pierwsze, bo przełęcz, <laughs> czyli nieciekawa mapa, ale <laughs> no, tu nie można tak rozwinąć skrzydeł, ale z drugiej strony bitwa, znaczy mapa, która się pojawia niezwykle rzadko na YouTubie, więc to już jest jakoś odmiana. No, odmianą na pewno nie jest to, że nasz bohater stanął w krzaczkach, stanie za nim pewnie pięciu innych sojuszników. No ciekawe, że nasz EBR zjechał, wrogi również, więc tam będą się wyrzynać i w tej chwili te oba czołgi, trudno nazwać EBR-a czołgiem, to jest kołowiec przecież. Właśnie, to nie jest czołg, to nie jest czołg, to jest wynaturzenie! I te czołgi po prostu, tylko tfu, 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 te kołowce, te wynaturzenia paskudne nie świecą teraz przeciwników. Nasz team kamperski nie został zaświecony, wrogi również, więc te wszystkie czołgi wybierają się na mordownię. Będą mordować, gwałcić, palić, obrywać od artylerii, więc tutaj może być bardzo ciekawie i na pewno będzie. O, mamy Faziego. Fazi nie zdążył przyjechać. Zatrzymany na gęsi, bardzo ładnie. Jeszcze jakby ktoś poprawił mu gąskę, byłoby fajnie. Nasz bohater nie zdążył przeładować i teraz śmiało wygina śmiało ciało. Wygina śmiało ciało ten CS-53, który nie przebija się. Za to Toni tutaj bezproblemowo radzi sobie. No, ten Patriot lepiej tak troszeczkę ustawiony. Tak, o, chociaż teraz się wystawia dość mocno. A nasz bohater atakuje. No, odważna decyzja. Bardzo odważna. T-44 oberwał. No i teraz problem, o właśnie, ten zablokowany. Zablokowany przez naszego sojusznika. Pojazd, ten E50 zablokowany. No, pomyliłem się, wszystko już pomerdało mi się tutaj, tak. Artyleria nie strzela. Dlaczego? Dlaczego? No, Toni uznał, że nie będzie walczył z takimi sojusznikami, którzy blokują. Zresztą zobaczcie, jak tam się dzieje, co tam się mostem przewaliło. Cała ferajna. Już wjeżdżają nam na bazę, niszczą artylerię. Artylerię niszczą, jadą po artę. Następny standard. No, standardowe przepychanie. Strzał w locie, nieudany.
No i cóż, ciężka sytuacja. Także to będzie taka mimo wszystko dynamiczna bitwa. Mimo że mapa nie jest dynamiczna, tak? To są powroty, odjazdy, powroty, odjazdy, <clears throat> zmiany pozycji, obrony bazy. Dobrze, że nasze ciężkie z lodowca się wracają. To jest na pewno na plus. 3-7. Tragedia, nie? No, trochę, trochę tak, ale już ciężkie robią dobrą robotę. Że Progetto teraz w pułapce. Jest tutaj również ten EBR. Nie w tę stronę EBR, nie w tę stronę. No ale standard też wrócił standardowo, więc tu jest wyczyszczone, lodowiec też na razie spoko. Na lodowcu chyba nic z przeciwników nie zostało, więc te ciężkie jak wrócą, to będzie można stawić czoła kolejnym przeciwnikom, ale za to mordownia w tym momencie padła. A jeszcze od strony mostu mamy Conquerora, więc jego w pierwszym momencie trzeba w pierwszej kolejności zdjąć. 5-9, no to już nie będzie wygrana. Nie ma najmniejszych szans. A może? No, na pewno nie z takim strzelaniem. Ale okej, okej. Przyjechał 50 TP. Poprawił Tony. Artyleria też tutaj zaczęła przymierzać. No i tak, no artyleria może jeszcze nabruździć, bo tutaj można ustawić niezłą obronę. No ale tak, nasz Fazi, że tak powiem, skazany na pożarcie. O właśnie, o panie, tam się dzieje. Ale tutaj można ustawić się. Jeżeli nikt nie zajedzie od strony tego zjazdu, to można pograć troszeczkę czy na wieżę. Ja wiem, że o, jest tutaj jednak Amix M4 49 Liberté! Więc trzeba jednak uważać. Można się ustawić. Oczywiście artyleria może też namieszać. Dużo przeciwników, duża część przeciwników jest na bazie. No, oni się troszeczkę spóźnili. <clears throat> Nie wiem, kompletnie, kompletnie nie ogarniają, nie mają timingu, więc no, jakiś... O właśnie, właśnie, dobrze, dobrze. Nasz bohater bardzo dobrze. Teraz co prawda się świeci, więc musi uważać z tym wychylaniem się. Nie wychylałbym się tak bardzo, bo ten patriot mógł do niego strzelić.
Ale on bardziej zajęty czymś innym po wieży nie weszł. No, szkoda troszeczkę. Ja wiem, że trochę golda idzie, ja wiem, wiem. Ale zobaczcie, dzięki temu, że przeciwnik, ten, który był ustawiony na własnej bazie, nie zdążył dojechać, nawet nie ruszył dupy przysłowiowej. Dzięki temu udało się tutaj bazę obronić, wymordować. Nie blokujemy, nie blokujemy standarda. Ja wiem, że on też raz coś tam blokował, ale mimo wszystko nie można tak, nie można blokować. Nie, nie, nie. I z M ciężka sztuka, pod warunkiem, że się dobrze ustawi, ale jadąc w ten sposób, jeżeli dobrze trafimy, to jak najbardziej go spacyfikujemy. No i o, teraz zaczął się trochę majtać, kontować. No i przyszła pomoc, więc no, rykoszet, no rykoszet, żeby ten E75 też nie stracił HP, te HP na pewno jeszcze się przyda. Taka dzika szarża w wykonaniu ISA M można nawet chyba przyjąć, albo nie trzeba, nawet nie trzeba. Gdzieś tam pod wieżę poszło, możliwe. Nie przyjrzałem się. Tak troszeczkę. No ale okej. I co dalej? Teraz my jesteśmy rozrzuceni jak wiadomo co po polu, więc przeciwnik teoretycznie może nam nic nie zrobić. Nie, zobaczcie, został jak Tiger i artyleria. My narzekaliśmy, że zdjęli nam artę, która mogłaby nam pomóc, ale teraz przeciwnik został z artą, która niewiele może zrobić. No taka naprawdę. Więc 3 na 1 praktycznie. Dokładnie. Artyleria żadnego tego czołgu, który został w naszych szeregach, nie zdejmie na strzał, a później będzie ładować, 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 ładować. Jak Tiger też ma ograniczone możliwości manewru, więc zebrać się w kupie, tak, WZ przytomnie czeka i ruszyć. Ale gdzie nasz bohater jedzie? Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? No nie mówcie, że tutaj gdzieś jest jak Tiger. Nie wiem, nie ogarniam tego. Okupacja naszej bazy. Aha! O, fajnie. Fajnie. A sprytna bestia. Ciekawe, czy to artyleria, czy też jak Tiger. Bo artyleria też dawno nie strzelała. Więc zobaczymy.
No, z palcem w nosie nasz bohater zdąży. A jeszcze nasi okupują. Tak, o nie, tam, o. Jak Tiger. Wystarczy go zdekapować. Wystarczy go zdekapować. Raz, a dobrze. I bardzo dobrze nasz bohater się wychylił, źle przymierzył. Przeciwnik. I teraz pyk. I znowu nie przyjmować, zaczekać na E75. I wtedy nie po górnej płycie, nie po górnej płycie. Błąd, błąd. Teraz E75. No nieudany strzał E75, szkoda. Trzeba znowu zaczekać, aż E75 się wychyli. Tak, tak, go, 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 go. Ale taki wyjazd, no tak, side scrap i ten, i tu blokowanie. No nie, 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 nie. Gąska i po prostu przeciwnika załatwić. Teraz ten wyjazd niepotrzebnie cofamy, cofamy, cofamy. No to takie było życzeniowe, że przeciwnik strzeli raczej w 85. Tak więc średnio to wyszło na koniec, ale jakoś wyszło. W każdym razie bitwa, jak widzimy, wygrana. WZ kapuje, E75 zdejmuje jak Tigera. Przejdźmy do wyników. Wreszcie as. No i faktycznie as wpadł. Wpadł duży kaliber Top Gun. 5000, prawie 600 obrażeń, 6 fragów, 1551 expa. To na mapie, która nie jest zbyt łatwa dla wbijania asów. Także tym bardziej należą się gratulacje, tym bardziej, że to nie było losowanie gdzieś tam na siódemki, na ósemki. No tutaj były solidne czołgi, no ósemki, no to tam było ósemek, no troszeczkę, no trochę, no parę sztuk. Skuteczność bojowa mogłaby być lepsza, te parę strzałów lepiej przymierzonych. Przejechane 4,32, co na przełęczy naprawdę jest nieźle. Obrona bazy 52, 2000 asysty, zablokowane przez pancerz 1080. Ogólnie bitwa całkiem przyjemna, nawet dla komentującego. <laughs> Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.